Dzień dobry kochani, to ja Londyneczka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a tak naprawdę rozpoczynamy dzisiaj vloga. <laughs> W nieco innej scenerii, bo piękna pogoda w Londynie, zatem witam Was z parku. Zostańcie ze mną. Jak widzicie, z rozwianym włosem, <laughs> ale wiecie, tak przyjemnie wieje, bo w ogóle jest dzisiaj jakieś trzydzieści pięć stopni. My się właśnie schowałyśmy z mamą w cień, bo się opalałyśmy, jak zresztą łatwo zauważyć po moim poliku, nawet w cieniu yy, yy, widać, że słonko mnie złapało. Ale powiem Wam szczerze, że pomimo tego, że jest taka okrutna temperatura, to stwierdziłyśmy, że my wychodzimy z domu, bo u nas w mieszkaniu dzisiaj nie da się wytrzymać. Jest tak gorąco, także dzięki temu, że jest wiaterek, znacznie przyjemniej jest w parku. Zatem my uciekłyśmy, <laughs> uciekłyśmy i siedzimy właśnie w parku. No a skoro yy, vlog, skoro vlog, no to ja przede wszystkim pokażę Wam, co ja aktualnie czytam, bo książka, której będzie poświęcony ten e, vlog konkretnie, została w domu, no bo nie dźwigałam jej do parku, a przyniosłam tylko to, co chcę dokończyć czytać, bo jest e, dzisiaj ostatni dzień lipca, zatem żeby zakończyć lipiec, jeszcze tak z przytupem pokażę Wam e, książki, które kończą lipiec, a przede wszystkim jest to komiks In Waves. Mi tutaj zostało jakieś tam, wiecie, pięćdziesiąt stron, zatem dokończę ją dokładnie za chwilę. E, bardzo wzruszający, bardzo wzruszający. Wiecie, po polsku e, również wydany przez wydawnictwo Marginesy pod tytułem e, Fale, tak, Fale. E, to jest historia surfingu, ale tak naprawdę historia straty. Historia straty, kiedy chłopak opowiada o utracie swojej przyjaciółki, która umiera na nowotwór kości. A była to dziewczyna, która właśnie przede wszystkim ukochała sobie surfing. Bardzo wzruszająca historia, aczkolwiek może troszeczkę ciężko jest się skupić na układzie tego komiksu przez to, że on ma taką dość rwaną strukturę. Wiecie, jest tak przeskok z tematu na temat, z jednego czasu na drugi, ale jakby tutaj ten czas historyczny jest w brązie. E, Mamy jakby ten czas historyczny jest w brązie, a współczesność jest w turkusie. To jest jakby to rozróżnienie, ale nawet ta współczesność, wiecie, ma tutaj takie przeskoki czasowe, ale jakby nie zmienia to faktu, że, że historia jest wzruszająca. I bardzo krótki komiks, który udało mi się dorwać wreszcie w miękkiej oprawie, bo nawet no jakby on na rynku już jest bardzo długo, tylko na rynek amerykański został wydany, nawet nie na brytyjski, no ale na Amazonie go dorwałam. The Dragon Society.
The Tea Dragon Society, przepraszam. Ta opowieść o herbacianych wróżkach, przepięknie zilustrowana. To jest taka rzecz bardziej niby dla dzieci, ale wiecie, ja uwielbiam takie historyjki. To jest niby krótka historia, ale nieważne, ona jest tak urocza, że chciałam ją mieć, ale właśnie w końcu wyszła w miękkich oprawach, w paperbacku i w końcu za przyzwoite pieniądze, tak? Pierwszy nakład się wyczerpał, ale wrócił drugi do sprzedaży. Jeszcze była promocja, więc łapałam. Dzisiaj do mnie doszła, więc mam, mam, mam i wiecie, i jeszcze dzisiaj ją przeczytam, no bo to jest króciutka historia. Więc jeszcze siedząc w parku, oczywiście to dokończę. Zatem będą jeszcze update'y. Zostańcie ze mną. Cześć kochani, vloga dzień drugi, sobota. Tak, sobota pierwszego sierpnia. Tak, dzisiaj jest pierwszego sierpnia, jeny, zaczął się sierpień. Od jutra, za dwa tygodnie mam urodziny. Ha! Będę urodzinową księżniczką. Hura, hura, hura. A dzisiaj przychodzę, żeby najpierw zrobić taki krótki haul z charity shopów, bo my dzisiaj byłyśmy na takiej krótkiej przechadzce po charitkach i w ogóle były super łowy. Jesteśmy mega zadowolone, jak to my. My zwykle jesteśmy zadowolone z wizyt w charitkach. No i najpierw chcę Wam pokazać, co kupiłyśmy. E, najpierw kupiłam sobie e, tę oto super fajną bluzkę, sto procent bawełny, to jest w ogóle H i M. W życiu nie widziałam takiej bluzki w H i M-ie, a bardzo mi się podoba. Tutaj ma takie fajne hafty, to jest ciemna szarość, gumeczki w rękawkach, w ogóle taka fajna, luźna na dole, jest mega fajna. Dalej kupiłam sobie fajną torebkę z Zary, taka wiecie, krótka na łańcuchu. Łańcuch w ogóle jest odpinany, więc to może też być kopertówka, więc super ekstra. Kupiłam sobie też nówkę nieśmiganą kapelusz, też H and M, z większym rondem. Brakowało mi takiego kapelusza, wiecie, a jeszcze za grosze, tym bardziej radość tryska z piersi mej. I w ogóle najlepszy zakup dzisiejszego dnia to jest ym, krawat. Tak, krawat sto procent ym, ym, ojene silk, co to jest jedwab. No ale dobra, jedwab jedwabiem. E, bardzo ładny e, wzór, prawda? No ładny, nie? No ale zobaczcie firmę.
Tak, Hermes. Uwaga, za cenę jednego funta. Mhm. Jeden funt za oryginalny krawat Hermesa. Co ja planuję zrobić? E, ja planuję sobie zrobić opaskę. Mm, wiecie, na jakąś opaskę po prostu e, udrapuję sobie z tego jakieś takie e, kwiaty i będę miała e, zdobioną e, opaskę e, właśnie z tegoż e, krawata, więc będę miała uroczą, chmurkową e, opaskę na włosy. Więc w ogóle e, radość wielka. E, Moja mama kupiła sobie jeszcze śliczne haftowane spodnie, ale coś tam właśnie e, dziurkę sobie obrabia, więc nie pokażę Wam w tej chwili. Ale jak skończę, to może pozwoli mi pokazać. E, Dorwałam oczywiście jeszcze książki. Pierwsza książka to e, autobiografia we współpracy z jakąś dziennikarką, podejrzewam, Patricia McCormack, Malali, laureatką Pokojowej Nagrody Nobla. To jest dziewczyna z Pakistanu, która, wiecie, walczyła o edukację. Bardzo się cieszę, z ochotą się przyjrzę tej książce. Bardzo ładnie wydana, wiecie, to jest hardback. Książka, wiecie, niezniszczona, ekstra, z ochotą poczytam. Dalej dorwałam książkę, której już się wcześniej przyglądałam w księgarni, to jest Meat Market. Książka dla młodzieży powyżej czternastego roku życia i to jest o mm, rynku młodych modelek. Tytuł wskazuje tak naprawdę o tym, jaki ciężki jest ten rynek i jak to życie młodych modelek może być trudne. I wreszcie ostatnio doszłam do wniosku, że mam wielkie szczęście do komiksów, bo dorwałam Persepolis. Więc będę czytała Persepolis. Tak, i to wszystko z haula. Także zgodzicie się. Udane zakupy, prawda? <laughs> Noa Noa, wczoraj w parku pokazywałam Wam komiks, który zaczęłam czytać wczoraj w parku, The Tea Dragon Society. No i skończyłam już po przyjściu do domu, bo zaczęło kropić, więc się zebrałyśmy do domku i wiecie, tam ostatnich dziesięć stron czytałam już w domu. No a dzisiaj podsumowuję. E, powiem Wam tak, jak dla mnie ta historia była troszeczkę za krótka i pomimo swojego, swojego absolutnego uroku i piękna i genialnego pomysłu, uważam, że to jest troszeczkę niewykorzystany potencjał. Um, można by było tę historię troszeczkę wydłużyć, rozbudować i, i tak naprawdę nadać jej głębi, bo to jest tak naprawdę e, historia o przyjaźni, historia o tym, jak się troszczyć o kogoś, jak budować taką wzajemną, wiecie, e, relację. I, I właśnie jest tutaj też taka piękna idea o tych właśnie tych herbacianych smokach. O tym właśnie, że, że, że te smoki są takimi mm, przyjaciółmi, jak wiecie, takie domowe zwierzaki, the pets. I, e, i tą taką magiczną rzeczą tych herbacianych smoczków jest to, że one na głowie zamiast różków mają, um, rosną im listki herbaciane. No i mamy tutaj różne gatunki smoków odpowiadające za różne gatunki herbaty. E, I przeuroczą e, sprawą związaną z tym e, komiksem jest to, że na końcu jest jak gdyby wyjaśniona cała, wszystkie gatunki tych smoków, jakie, jakie występują i są one scharakteryzowane. I wreszcie opowiedziana też jest cała geneza tych, tych smoków i, i całej tej społeczności. Widzicie, to mamy taki handbook, czyli podręcznik. I, i właśnie to jest chyba moja ulubiona część w tej historii, właśnie ten taki przewodnik po tym, po tej społeczności. I o co chodzi? Że przede wszystkim te smoki zwykle bardzo się przywiązują do swoich opiekunów. Zawiązuje się pomiędzy opiekunem a, a, a tym smokiem taka szczególna relacja, kiedy ten opiekun zerwie listki z tych rogów swojego smoczka, zaparzy tę herbatę i będzie ją spożywał najlepiej w gronie innych członków tej, tej społeczności herbacianej.
e, to będzie mógł jeszcze raz przeżywać chwile, które wspólnie przeżyli. Będzie mógł jeszcze raz przeżywać chwile swoich wspomnień, że to nie będą tylko wspomnienia, ale będzie mógł te chwile właśnie przeżywać jeszcze raz, że to nie będą właśnie, wiecie, takie chwile wspomnień, ale będzie mógł do nich wrócić i przeżyć je ponownie. I właśnie to te smoki umożliwiają. Wiecie, ta, ta idea jest przepiękna, wiecie, tak jak, tak jak my sobie myślimy o tym, o, że te chwile przy herbacie to są te nasze chwile takiego wypoczynku i tego, tego takiego um, momentu fajnego, takiej, tej, takiej chwili refleksji dla nas, to tutaj to jest takie rozbudowane do takiego wyższego stopnia, tak, że, że, że tutaj jest ta możliwość takiego wspólnego przeżywania tych chwil jeszcze raz dzięki właśnie tym herbacianym smokom i, i tej takiej e, społeczności, tych takich osób, które, które jakby jeszcze bardziej o to dbają, jeszcze bardziej tą herbatę kochają i, i wiecie, mm, są dopuszczone do, do tego mm, społeczeństwa, które umiłowały sobie te herbaciane smoki e, właśnie. E, tak jak mówię, no historia ma dla mnie ogromny potencjał, ale jakby sam komiks y, jest może troszeczkę zbyt błahy, dla mnie zbyt krótki e, i można byłoby e, dać więcej. Można by było z tej historii wyciągnąć o wiele więcej. Oczywiście są tutaj kolejne tomy, tak? Więc ja nie mogę mówić, że o, historia się skończyła i, i jakby to tyle. Bo może właśnie one się rozwija, cała historia w kolejnych tomach, bo mamy tutaj The Tea Dragon Festival, and co tutaj mamy dalej? Aha, później jest jakaś gra karciana też, więc jakby no tutaj się dalej cała historia rozwija. Mm. Na razie tylko ten tom wyszedł w paperbacku, no nie będę sobie sprawiała sztywnych opraw, jeżeli pierwszy mam w paperbacku, poczekam, aż kolejne się ukażą w ten sam sposób i dopiero wtedy się zagłębię dalej. Um, więc to tyle. Jeżeli czytaliście The Tea Dragon Society, dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na temat tego komiksu. Na pewno jest on przepięknie narysowany. No, no przepiękna ilustracja. Ja mam takiego jednego ucznia, który jest niesamowitym artystą. Chłopiec ma dziewięć, teraz dziesięć lat, więc podejrzewam, że jeżeli zaniosę do szkoły tę, ten komiks, on gdzieś tam go sobie poczyta, to jestem pewna, że wiecie, zacznie rysować te postaci i sam rozbudowywać tę historię na, na własny użytek, bo, Bo on jest niesamowity właśnie w rysowaniu komiksów również, więc mam taki pomysł, że gdzieś mu podrzucę tę książkę i, i zobaczymy, co tam mój kochany Victory zacznie e, tworzyć, bo, bo już mam to gdzieś w swojej głowie, że, że powstaną kolejne historie. Tak, to by było na tyle o The Tea Dragon Society. Ale ciągle uważam, że to jest historia bardzo, bardzo na plus. I wreszcie przychodzi czas, żeby pokazać Wam książkę, której ten vlog jest tak naprawdę poświęcony. A mam wrażenie, że to będzie bardzo szybko, le- szybka, przepraszam, a tfu, <laughs> że będzie to bardzo szybka e, lektura. I bardzo lekka lektura, ale przepięknie wydana. Tada! Zaczytana i bestia. No zobaczcie, jakaż to jest piękna okładka. E, wydawnictwo Winidia, już za parę dni książka będzie miała swoją premierę. Ja mam nadzieję opublikować ten vlog jeszcze przed premierą tej książki. To już trzecia książka z serii Ashley Poston. Pierwsza to była Geekerella o Kopciuszku, czyli ten taki, wiecie, retelling Kopciuszka. Później była mm, Księżniczka i Fangirl, czyli Książę i Żebrak opowiedziane na nowo. I teraz mamy właśnie Zaczytaną i Bestię, czyli retelling oczywiście Pięknej i Bestii. Tu mamy okładki poprzednich części, oczywiście wszyscy tę serię doskonale znają. Ja zabieram się za Zaczytaną i Bestię. Potrzebuję takiej lekkiej lektury, wiecie? Każdy czasami potrzebuje chwili relaksu, prawda? Także trzymajcie za mnie kciuki, będę do Was wracała z update'ami. Do zobaczenia. Cześć kochani, vloga dzień trzeci, jest niedziela. Ja właśnie wróciłam z parku. No i przychodzę z takim krótkim update'em o zaczytanej, tak, zaczytanej bestii, przepraszam, ja tutaj właśnie dostałam wiadomość, muszę wyciszyć telefon, bo będzie nam przeszkadzało, a tego nie chcemy, prawda? E, no, e, więc update. Zaczytana i bestia, ja jestem na jakiejś sześćdziesiątej stronie, o ile dobrze pamiętam. Tak, na sześćdziesiątej stronie. I powiem wam tak, podoba mi się póki co, chociaż wiecie, to jest taka typowa młodzieżówka, baśń odczytana na nowo, ale powiem wam tak. E, piękna już spotkała bestię. Mhm, już są w zamku. No i nasza piękna będzie bestii pomagała. Bestią jest tutaj e, gwiazdor filmowy, który troszeczkę narozrabiał, a naszą piękną jest e, e, dziewczyna pochodząca z trochę ubogiej rodziny, która niedawno chyba straciła matkę. Nie wiem, czy niedawno, no ale straciła w każdym bądź razie matkę. Uwielbia książki i będzie naszej bestii, tej gwieździe filmowej, pomagała w uporządkowaniu biblioteki. Oczywiście jest też fanką tegoż gwiazdora filmowego, który wcześniej grał jej ulubionego bohatera w tej serii, właśnie, wiecie, w tym serialu, o którym mowa jest w tych wszystkich książkach, począwszy od Geekarelli. Jaki to jest Star... Starfield, o, Starfield właśnie. Chłopak nazywa się Vance Rains. Tak, właśnie. A dziewczynka, dziewczynka, a dziewczyna to Rose. Także ja się chyba teraz wyłączę i wracam dalej do lektury, bo powiem Wam szczerze, będąc w parku, e, chciałam już wracać e, do domu i czytać dalej, no ale wiecie, widziałam się z moim kolegą i chcieliśmy trochę posiedzieć i pogadać. Nie byłam w parku czytać książkę, ale tak sobie <laughs> myślałam, ojej, ja już chcę, ja już chcę do domu i czytać. Też tak macie? Też jesteście tacy nietowarzyscy, kiedy wciąga Was jakaś książka? Przyznajcie się, przyznajcie się, na pewno tak jest, ja wiem. <laughs> No, dobra, to ja już uciekam i czytam dalej. Pa! Zdrówko, kochani, ja kończę moją mrożoną kawę, bo u nas dzisiaj jest generalnie duchota. Jest może nie tak słonecznie, bo jak widzicie, słonko zaszło, tak zwykle świeci mocniej. Jestem we wnętrzu, no ale, ale świeci mocniej. Ale jest strasznie duszno. Ale od jutra będzie trzydzieści pięć i wielkie słońce znowu, także trzeba iść się opalać. Ale najpierw przychodzę do Was z update'em, żeby pokazać Wam, jakie książki dzisiaj do mnie przyszły. A przede wszystkim przyszła do mnie książka od wydawnictwa Burda Książki, Co za ohyda. To będą takie ciekawostki przyrodnicze, przegląd obrzydliwych, odpychających i absurdalnych aspektów działania naszych ciał, Ziemi i Wszechświata. Więc sporo ciekawostek. I przyszła do mnie jeszcze książka, która będzie przedmiotem kolejnego vloga. Także już wiecie, czego się spodziewać. Tylko szeptem, czyli Lidia Liszewska i Robert Kornacki i początek ich nowej serii, tym razem nadmorskiej. Um, ja muszę się przyznać, że dla mnie to już będzie reread, bo czytałam rękopis. <laughs> Także będę czytała po raz drugi, ale wiecie, czytając książkę tak już w wydaniu papierowym, to zawsze jest zupełnie inne doświadczenie. I czytając książkę latem, to przede wszystkim będzie inne doświadczenie, bo to jest taka letnia opowieść, więc ja się wyjątkowo cieszę i pokażę Wam jeszcze prezent, który dostałam razem z tą książką, bo przyszła do mnie taka piękna drewniana skrzynka, która tak super pachnie drewnem, jak się ją otwiera, to, o, moja mama hałasuje, to na mchu Mamy dwie podstawki pod y, kubki i tutaj mamy wygrawerowane w drewnie tylko szeptem, czyli tytuł książki. Bardzo ładny prezent, oczywiście do wykorzystania. Mech y, będzie y, na moim kwiatku, będzie absorbował wilgoć, a skrzynka na pewno będzie wykorzystana, podejrzewam, na biżuterię albo jakieś inne szpargały, no a wiadomo, podkładki będą pod szklanki <laughs> albo kubki, no wiecie, tak będą wykorzystane, jak wykorzystane być powinny. Wydawnictwo Czwarta Strona dziękuję za tak ładny podarunek, bo to jest coś, co się bardzo docenia. Dziękuję za taki fajny prezent. I przyszedł czas na podsumowanie książki, która jest głównym przedmiotem vloga, czyli Zaczytana i Bestia. No bo ja dzisiaj w nocy skończyłam czytać. I powiem Wam tak, książka mi się naprawdę podobała. To była oczywiście taka czysta rozrywka, bo nieważne, że książka była naprawdę przewidywalna, no bo każdy, kto zna opowieść Piękną i Bestię, ten doskonale wie, czego się spodziewać po tej historii. I tak naprawdę nawet jeżeli, wiecie, książka przebiega trochę innym rytmem, to może nie jest najlepsze słowo, ale wiecie, no, no jakby to nie jest opowieść jeden do jednego, no to wiecie, wiemy, co będzie tym balem, co jest tą różą i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, te symbole potrafimy sobie przełożyć na język tej książki i jakby, wiecie, no przewidujemy od początku do końca, co się tutaj wydarzy, ale nie zmienia to faktu, że bawiłam się świetnie <laughs> i, i naprawdę z taką wielką przyjemnością czytałam tę książkę. Nie jest to żadna książka, wiecie, która, nie wiem, zmienia nasze życie, która, nie wiem, powoduje jakieś wzruszenia i tak dalej, i tak dalej. Nie, to jest czysta rozrywka, ale przecież takiej rozrywki nam trzeba, szczególnie latem. I przyznam Wam się szczerze, że ja sprawdzałam nawet już na Amazonie, czy z tej serii właśnie tej, takiego, tego fandomu, czy, czy są jeszcze jakieś inne tomy. Ale póki co właśnie nie, póki co są tylko te trzy, więc aż żal, <laughs> że no nie będzie kolejnych książek Ashley Poston z tej serii. Może powstaną jeszcze jakieś, fajnie by było, bo ta relacja właśnie, która zawiązała się pomiędzy Rose a tą naszą bestią, która, <laughs> który to bohater z bestią niewiele ma wspólnego, po prostu jest chłopakiem, który ma trochę, wiecie, taki buńczuczny charakter. Vance, Vance, tak.
Jest taka ładna, niewinna i taka, wiecie, to jest taka historia dla, dla dziewczynek, można by było powiedzieć, w każdym wieku, bo, bo spokojnie, wiecie, takie dwunastolatki już mogą czytać tę książkę, bo, bo ona nie zawiera żadnych, nie wiem, jakichś takich mocnych scen. To się, wiecie, tutaj kończy wszystko na pocałunkach <laughs> i, i on, ta historia jest właśnie taka niewinna i ładna i, i taka, wiecie, taka urocza, romantyczna historyjka dla dziewcząt. Więc jak najbardziej tę książkę polecam, a my, stare baby, też się <laughs> będziemy przy niej e, dobrze bawiły. Od razu mówię, Geekarelni ja jeszcze nie czytałam. E, ta druga część o, w oparciu o Książę i Żebrak, czyli Księżniczka i Fangirl, mi się nie podobała i do końca nie dotrwałam. Więc ja sobie chętnie wrócę do Geekarelni. A ta podobała mi się bardzo, tym bardziej właśnie, że tutaj jeszcze główna bohaterka, czyli nasza Rose, jest tak totalnie em, zakochana w książkach, wprawdzie w książkach fantastycznych, co jakby mi samej, em, ja sama nie mogę się z nią utożsamić nawet w swoich młodszych latach, bo mnie jakby fantastyka e, nigdy szczególnie nie kręciła, to chyba teraz czytam więcej fantastyki niż e, kiedykolwiek wcześniej w moim życiu. Ale wiecie, mimo wszystko kocha ona literaturę. Co ciekawego, jedno z przyjaciół naszej głównej bohaterki to jest osoba niebinarna. I co zastanawiające, kiedy o tej osobie niebinarnej imię, imieniem Queen jest mowa, używana jest jakaś taka dziwna, niegramatyczna końcówka. Zadziwiająca końcówka. Nie wiem, wydaje mi się, że lepiej by chyba było już używanie męskiej końcówki z zaznaczeniem, bo ten taki twór, który powstał, jakoś mnie raził i tak za każdym razem patrzyłam się, zastanawiałam, hej, czy to jest literówka, czy, czy o co chodzi, no bo u nas nie ma końcówki osobowej dla it, tak? I, i to mnie, to mnie osobiście y, raziło. I jeszcze jeden ciekawy wątek w tej książce, że okazuje się w pewnym momencie, że chyba ojciec naszej głównej bohaterki jest osobą biseksualną. Taka ciekawostka. Tego chyba jeszcze w literaturze <laughs> młodzieżowej nie było. Także wiecie, jakby tutaj wydawnictwo Wenedia jest bardzo otwarte na wszystkie takie um, mniejszości seksualne i dobrze. I co mnie cieszy bardzo, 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 to to, że Felix Ever After zostanie w przyszłym roku <laughs> wydany. Zresztą pisaliście już do mnie nawet w wiadomościach prywatnych. Przepraszam za te dźwięki, ale moja mama się tutaj wzięła za gotowanie. Już nie mogła wytrzymać, chyba jest głodna. Pisaliście właśnie do mnie w wiadomościach prywatnych, że czy widziałaś, czy widziałaś, że, że, że Felix będzie wydawany w przyszłym roku? Tak, widziałam i bardzo się cieszę. I tak jak Wam mówiłam w jednym z moich poprzednich filmów, że ja nie, nie wierzyłam w to zbytnio, że, że, że polski rynek wydawniczy jest gotowy na tą książkę, a jednak. I strasznie się z tego cieszę, że Felix będzie wydany, bo uważam, że ta książka jest bardzo, bardzo nam potrzebna i oby więcej takich tytułów na naszym rynku. E, wracając do Zaczytanej Bestii, ja książkę bardzo serdecznie polecam. E, szesnastego bodajże? Nie szesnastego, tfu, dwunastego. szesnastego sierpnia to są moje urodziny, a dwunastego sierpnia książka ma swoją premierę. Zaczytana i Bestia w księgarniach będzie już dostępna. Gorąco polecam. Bardzo przyjemna i taka, wiecie, relaksująca lektura dla ocieplenia naszego <laughs> serduszka. Nie będziecie żałować, nie będziecie żałować, pomimo tego, że lektura jest przewidywalna, pomimo tego, że wiemy, że skończy się ona szczęśliwie, naprawdę warto ją przeczytać, tym bardziej, że sama autorka mówi, że ona tę książkę pisała przede wszystkim dla siebie. Jak się komuś nie podoba, to pfu, jego problem. I trzymajmy się tej dewizy, tak? Róbmy to, co nam odpowiada i wiecie, to nam ma być dobrze w życiu, nie? Bylebyśmy nikogo nie krzywdzili, bo o tym trzeba pamiętać. To by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że mój vlog Wam się podobał. Um, już Wam zapowiedziałam, co będzie w następnym, bo jakoś ta um, forma kręcenia vlogów mi się spodobała. Jakoś tak łatwiej mi się siada do kamery, jak tak tylko na chwilę mam coś powiedzieć, niż tak zasiadać do wielkiego, poważnego filmu. I dzięki temu wrap-upy później są krótsze, bo w międzyczasie w ciągu miesiąca opowiadam Wam o książkach. Dobra, jak Wam się podobało, wiecie co robić, kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!